W ubiegłym miesiącu stuknęło nam piętnaście lat w małżeństwie. Oto moje trzy najważniejsze lekcje dla wszystkich, którzy chcą zbudować trwałą i szczęśliwą relację. Jeśli to jest również Twoim celem, to polecam mnie zaobserwować. jeden. Intencjonalność. W związku nic nie dzieje się samo. To znaczy dzieje się. Zazwyczaj związek ulega degradacji, jeśli nie wkładamy świadomego wysiłku, aby tak się nie stało. Jeśli nie chcecie po czasie zostać współlokatorami, a w najgorszej wersji największymi wrogami żyjącymi pod jednym dachem, trzeba będzie zainwestować świadomie swoje zasoby w podtrzymanie waszej więzi. Nie macie czasu na rozmowy? Nikt nie przyjdzie z bonusowymi godzinami, aby je wam podarować. To wy musicie zdecydować, czy wasz związek jest dla was priorytetem i przeorganizować jakiś kawałek życia, aby znaleźć dla niego czas. Dwa. Związek ma cykliczność. Jeśli oczekujesz, że zawsze będziecie tak samo blisko i że nic się pomiędzy wami nie zmieni, albo jak już się zmieni, to że to jest katastrofa, to jesteś w błędzie. W każdej relacji są przypływy i odpływy. Albo coś jak cykle, pory roku. Bardzo ważna jest cierpliwość i umiejętność dania sobie czasu. Ty i ta druga osoba jesteście ludźmi. Macie wady, będziecie mieli kryzysy, ale jeśli każda z was będzie pracować nad sobą i wkładać wysiłek w waszą relację, to po zimie znów nadejdzie wiosna. I dla jasności, ten wysiłek to prawie nigdy nie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Czasami druga osoba wnosi tylko dwadzieścia procent, innym razem ty dasz radę wnieść tylko dziesięć procent. Ważne, aby widzieć siebie nawzajem, aby nie rozliczać się na punkty. Bądźcie więc uczciwi wobec siebie, starając się widzieć was jako drużynę przeciw problemowi, a nie jednostki przeciwko sobie nawzajem. I trzy, nie zakładaj, że znasz drugą osobę. Czasami jestem pytana o to, co zrobić, aby do związku nie wkradła się rutyna. Według mnie to jest tak, że rutyna może pojawić się wtedy, gdy ludzie nie mają żadnej odrębności od siebie i wtedy tracą sobą zainteresowanie. Ja na przykład widzę, że poślubiłam zupełnie innego człowieka niż ten, którym mój mąż jest teraz. Zmieniły się jego poglądy, wygląd, upodobania, styl, a nawet emocjonalność. Nie przegapiłam tego, bo jest cały czas w nas wzajemna ciekawość i regularnie rozmawiamy o tym, co się u nas zmienia, co odkryliśmy, co nas fascynuje. Jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi i to daje nam wiele satysfakcji. Jeśli uważasz, że taka postawa może mieć sens, to wyślij to swojej drugiej połówce i napisz, co o tym sądzisz w komentarzu.